Tego jeszcze nie widzieliście na moim kanale. Tego jeszcze nie widzieliście nigdy. Witajcie moi nakama w kolejnym odcinku z Pokemon Go. Tak jest, dawno oczekiwany, matko. Uwierzcie mi bądź nie, ale zresztą, co ja wam będę mówił o takich pierdółkach. Dzisiejszy oczywiście odcinek em, dedykuję wam, moim nakama. <laughs> Wam wybaczcie, mam dzisiaj dobry humor. Po prostu mam dzisiaj odcinek, a dokładnie informacje, które Niantic nam e, dał po pół, pół miesiącu po raz pierwszy z e, informacją, którą otrzymacie przed premierą oficjalną na stronie głównej. Tak o nas dbają, ale jestem z takich rzeczy zadowolony. To było osiem lat, matko jedna, osiem lat mija, nie wierzę po prostu, że tak się dałem wkopać. <laughs> Ale jestem tu, gdzie jestem, jestem zadowolony z tego, jak przeżyłem ten, ten czas. I oczywiście, że mi towarzyszyliście, moi nakama. Tak i w tym przypadku. Ósme urodziny Pokemon Go. Mam nadzieję, że nie będzie to w żaden sposób gorsze od siódemki, która jest szczęśliwą liczbą. No a później się potoczyło troszeczkę nie tak jak powinno. To dokładnie jeszcze przed e, siódmymi urodzinami, bo na siódme urodziny to oni Niantic zwolniło sobie pracowników. <laughs> Jak można? Kurde, jak można? Pokemon Go ósme urodziny. Piątek, dwudziestego ósmego czerwca od dziesiątej do trzeciego lipca do godziny dwudziestej. Mamy event, który oczywiście w trakcie tego będzie nam dawał nowego Pokemona. Nowego Pokemona. Z czapeczką. Tak jest. Muk i mamy Grimera. Dwa Pokemony Trash. Trash Pokemon, które adekwatnie pasują do tego, w jakim stanie obecnie jesteśmy. Mam nadzieję, że posprzątają ten syf, który narobili i będzie lepiej. Okej. Te dwa Pokemony jako premiera będzie miała możliwość oczywiście ich shiny. I Niantic nam dawno, dawno temu mówił o tym, że zapewnił, że w momencie, kiedy jakiś Pokemon ma wersję shiny, otrzyma wersję z party hatem lub czymkolwiek innym, jakimś designem kostiumowym, to będzie do zdobycia wersji shiny wraz z tym strojem. My, elity, a ne. Tak jest, jak widzicie w tej chwili na ekranie, z tej odległości zakładam, że wcale, bo to jest za dużo świateł bije ze wszystkich stron. Prawdopodobnie każdy z innego roku się tylko upewnię. dwa dziewiętnaście, dwa dwadzieścia jeden, <laughs> dwa dwadzieścia trzy. Shiny jest ten, dziewiętnasty, czyli miałem dwa z dziewiętnastego roku Shiny, a ten trzy, trzy z dziewiętnastego roku. Że przy najbliższej okazji będę chciał zdobyć Shiny z roku dwa tysiące dwudziestego i dwudziestego pierwszego, jeśli ktoś ma. Jeśli była możliwość do zdobycia w tych, tych latach. Jeśli macie, to zapraszam oczywiście na najbliższe wydarzenie, jakim jest Community Day Classic na Ursynowie, gdzie dostałem zaproszenie, mam nadzieję, że trochę oficjalne, <laughs> troszeczkę przynajmniej.
Ale tam, jeśli macie, bo oczywiście podczas wydarzenia takich ty-, tego typu mamy dodatkowe special trade, więc w sumie mogę zdobyć dwa special trade'y, plus jeden dodatkowy, jeżeli ktoś tam się pojawi i będzie lucky trade'em. To będzie fajna sprawa. Ale oczywiście obydwoje będziemy mieć Meltana Shiny, więc trade będzie tani. Teraz te, to wydarzenie nam oczywiście również i serwuje możliwość zgarnięcia w tym roku dwa tysiące dwudziestym czwartym tego właśnie Pokemona w wersji Shiny. Shiny Meltan, odcinek oczywiście mamy niedawno opublikowany na kanale, także tam macie wszystkie informacje, które potrzebujecie, potrzebowaliście, potrzebujecie i będziecie potrzebować na przyszłe lata odnośnie premiery, jak i też możliwości łapania tego Pokemona. Plus historia o nim samym. Eventowe bonusy. Będzie zwiększona szansa na stanie się Lucky Friendem. Także tutaj odbierajcie gifty raz dziennie, macie większą szansę na trafienie Lucky tutaj Frienda. Większa szansa na zdobycie Lucky Pokemona z trade'ów. Także tutaj też pamiętajcie o tym, żeby pierwsze trade'y robić na takie legendarne Pokemony z special trade'ów. Friendship level will be increased, czyli prawdopodobnie będziemy otrzymywać za każdą interakcję dwa serduszka. Tak zawsze było i tak pewnie będzie i tym razem. Także tutaj też pilnujcie tego, żeby będą dwa serduszka w tym evencie pięciodniowym, żeby nie było tak, że ktoś pomyśli sobie dwa, dwa serduszka do wbicia poziomu. Ktoś odbierze gifta i pomyśli sobie, a będzie jeszcze jeden dzień, a tu się wbije poziom przyjaźni. Tutaj to jest naganny błąd każdego gracza, nawet weterana, o tym się zapomina cały czas. Pilnujcie tej, e, właśnie sprawy, jeśli chodzi o wbijanie poziomu przyjaźni, bo będzie przez te pięć dni dwa serduszka do wbicia. Szansa na znalezienie ośmiu lub osiemdziesięciu ośmiu lub nawet więcej Gimmighoul coinów poprzez kręcenie Pokestopów, na których będzie Golden Lure. Codziennie wysyłajcie do naszej gry, do Scarlet Violet, wysyłajcie już interakcje, jeśli chodzi o te karteczki, te post-, postcardy, żeby sobie nafarmić te lure module, bo one będą bardzo ważne w tym okresie. To będzie wtedy o wiele bardziej wartościowe, niżeli obecnie kiedykolwiek, kiedykolwiek odpalicie tego lura. Odcinek o tym będzie oczywiście, jak to zdobyć i w jaki sposób najszybciej farmić właśnie te golden coiny. No i to będzie, oczywiście będzie nadmienione prawdopodobnie ten event, jakim ten obecnie jest, czyli ósme urodziny. Dodatkowo na ósme urodziny będziemy mieć bonusy czasowe. Od dwudziestego ósmego czerwca, od dziesiątej do dwudziestego dziewiątego czerwca do północy. I to jest ile godzin? jedenaście, dwanaście, trzydzieści osiem godzin. trzydzieści osiem godzin będzie oczywiście tego eventu na połowę, e, dystansu do wykluwania. Później trzydziestego czerwca i pierwszego lipca, całe dwa dni, czterdzieści osiem godzin, podwójny exp załapanie oraz trzydzieści osiem godzin, czyli to jeszcze muszę policzyć, dajcie chwilę. E, drugiego lipca do trzeciego lipca do godziny ósmej dwudziestej wieczorem będziemy mieć podwójny Stardust załapanie. To będzie więcej trzydzieści osiem. Bo tutaj jest całe dwa dni, czyli pierwszy, tutaj jest dwadzieścia cztery, później do dwadzieścia, więc czterdzieści cztery. Te brakujące z wcześniejszych się teraz nalicza. czterdzieści cztery godziny, bez czterech godzin będzie tutaj tego łapania na Stardustie. Mamy dzikie encountery. Na dziko będziemy mieć Bulbę, Charmę, Squirtla, Pikachu, Grimera, Eevee z Party Hatem. To są wszystkie Pokemony, które wcześniej w przyszłości miały Party Hata lub Cake Hata, bo oczywiście tutaj w tym przypadku jest wyjątek, że Pikachu będzie miał Cake Hat, Cake Hata, czyli to był rok temu. I też prawdopodobnie na urodziny, albo, albo na event GoFestowy jakiś, po prostu przedłużenie jakiegoś eventu. Ostatnie dni przed GoFestem prawdopodobnie tak to miało miejsce. A to jest jeden z naj-, najrzadszych, ten. <laughs> Ale shiny go zdobyć to wow. No, no, jeden z najrzadszych. No i oczywiście tutaj Luffy. Luffy, Pikachu, Luffy. Ale to już inna historia. W odcinku tysiąc sto dziewiątym. Oraz Sprigatito, Fuecoco i Quaxly. Oczywiście to nie są nowe Pokemony, to są już stare. Sprigatito, f, f, czyli Frigatito, Fregato. Fregato jest dobry na P V P, na niektórych kapach. Fuecoco, Skeledirge jest, a obecnie używany jest dobry na Great League. I Quaxly obecnie, wiem, że druga forma chyba. Chyba nie Quaxly, tylko jego druga forma, a to i drugiej formy nie pamiętam. W kolejnych dniach będziemy mogli mieć wyjątkowe spawny. Jak widzę tutaj pierwszy dzień, dwudziesty ósmy, czyli tak od dziesiątej do północy, będą Pokemony z generacji drugiej. Chikorita, Cyndaquil, Totodile, Treecko, Torchic, Mudkip, czyli mamy drugą i trzecią generację. Później czerwiec trzydziesty i pierwszy lipiec będziemy mieć Turtwiga, Chimchara, Piplapa, Snivy, Tepiga, Oshawota, czwarty, piąta generacja. Oraz mamy drugi, czyli pod koniec eventu będziemy mieć Chespina, Fennekin'a, Froakiego, Rowleta, Littena i Popplio, czyli tutaj szósta i siódma generacja. Także no fajnie, to podzielili bez Kanto, bo Kanto mieliśmy teraz Classic, ale też czwarta była generacja, więc czemu nie ma pierwszej generacji? Nie wiem, był reprint jeden pięć jeden, więc powinni dać. <laughs> Na rajdach będziemy mieć Pokemony typu Party Hat. Bardzo proste, a też, wiecie, mi się trafił bodajże z pierwszego rajdu e, Raticate Party Hat Shiny. E, następujące Pokemony na rajdach będą mieć, e, będą na tierze pierwszym i będą mieć większą szansę na trafienie Shiny, niżeli znalezione na dziko. Także wszystkie Bulba, Charmy, Squirtle, e, Pikachu i Grimera będzie na e, rajdach i będzie większa szansa na trafienie Shiny. Field Researche będą nada-, nam dawać encountery starterów oraz energia mega do mega Pokemonów z generacji pierwszej i trzeciej. Time Research będzie dostarczał tam Wobbuffeta, Pokemona Wobbuffeta z Party Hatem, Meltana i więcej. Oraz Raticate'a noszącego czapeczkę oraz Nidorino, czyli to oczywiście charakterystyczne dla pierwszej generacji z tutaj gier na Nintendo. Paid Research dwa dolary, czyli tak chyba około dychy będzie to kosztowało.
Może osiem, nie pamiętam, jak w tej chwili ta waluta tam, tam wariuje, czy nie wariuje, ale w ramach tego nam dadzą jeden inkubator, jeden super inkubator, jeden premium, e, premium Battle Pass, jeden Lucky Egg, jeden Rocket Radar, e, tak, jeden Star Piece, jeden Incense, jeden Poffin i osiemdziesiąt osiem tysięcy osiemset osiemdziesiąt osiem X P oraz Encounter Meltana. Podsumowując, za całość, e, jest to opłacalne. Jest to opłacalne, bo oczywiście w tym przypadku dają nam coś, co kosztuje troszkę więcej. Oraz Whispers in the Woods! Kochani, za pięć dolców, czyli jakieś trzydzieści dwa złote. Tak, wiem, że w Polsce powinno być dwadzieścia cztery albo trzy, może tak będzie, fajnie by było. Bo być może tyle będzie kosztowało. Albo trzydzieści dwa. Ale będziemy mieć nowy research, który nam ponownie da możliwość zgarnięcie Masterwork Researcha na Shiny Celebi. Ja na chwilę obecną <laughs> jeszcze, jeszcze cisnę. <laughs> Jeszcze Masterworka jeszcze nie zrobiłem w ogóle. Brakuje mi tutaj pierwszego etapu, jak widzicie. Ja to cisnę od lutego, nie? Albo od stycznia. <laughs> Także dobrze mi idzie. W tej chwili mamy szakle, które oczywiście pozwalają mi wbijać te poziomy, w sensie tam te, te Pokemony do, do łapania, więc y, progresuję. Progresuję i tutaj staram się robić to jak najlepiej. Do tej pory był jedna, i była jedna sztuka do zdobycia. I V u mnie było, no niezbyt ciekawe, ale to jest taka dewiza celebrytów. <laughs> Że oczywiście otrzymujemy zwykle słabe I V. No ale oczywiście jesteśmy jednym z tak naprawdę wielu trenerów na całym świecie, którzy no mają takie samo szczęście jak my, więc tutaj bez różnicy. Tak tylko żartowałem. Distracted by something shiny, czyli jeżeli to łączyłeś, to osoby w trakcie eventu będą mieć podwójny incense duration, czyli dwie, dwugodzinny incense. Będziemy mieć dwa razy większy tutaj czas na Adventure, Daily Adventure Incense oraz dwa razy większy czas Lucky Egga. Także jeżeli wcześniej miałeś Masterwork Research albo teraz kupisz, czyli nowi gracze, macie tutaj to gwarantowane. Ważna informacja. Trenerzy, którzy ukończyli wcześniej Distracted by Something Shiny Special Research, nie będą mogli kupić nowego Special Masterwork Researcha. Także to jest fajne, ale tylko jest to jednostronne, czyli dla graczy nowych. Możliwość zgarnięcia tego Pokemona bez tam uczestnictwa na GoFestie lub w czymkolwiek innym, gdzie to w ogóle kiedykolwiek wcześniej to było. Także Shiny Celebi nowego nie otrzymamy. Dali nam duże nadzieje, ale no napisali, zwróćcie uwagę, napisali nam informację. Shiny Celebi originally appeared in Pokemon Go i podczas researchu It's returning once more. Co to jest once more? Dla graczy, którzy już to mają. Co znaczy once more?
Once more w momencie byłoby, gdybyśmy to mieli drugie możliwość zgarnięcia, a nie dla tych, którzy pierwsi e, tutaj e, po raz pierwszy mogą zdobyć Shiny Celebi. Pokemon Go Web Store. Za pięć dolców będziemy mieć jakieś tam pakiety fajne raid passów, premium passów i inkubatorów. Można zaglądnąć, bo tam wiem, że niekiedy są fajne oferty. Oricorio, oczywiście każdą formą te czapki, zresztą one były wcześniej. Mankey oraz Noctowl e, jackety, czyli nowe tutaj jakieś kurtki, bluzy, no, wzorowane na Noctowlu oraz Mankeyu. No i tutaj korzystając z okazji, bo już chyba rok temu, chyba rok temu zdobyłem wszystkie tutaj coiny z do Gimmighoula. Czy mam w ogóle Gimmighoul? Mam. Ale mam do Ultraligi, nie mam do Master Ligi, nie mam setki. Nie mam setki, ale, ale może do Great Ligi. Idealne C P. Tego jeszcze nie widzieliście na moim kanale. Tego jeszcze nie widzieliście nigdy na moim, na moim kanale. Ewolucja dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć coinów. Trzeba zdobyć, żeby tego gnojka ewoluować. I to się właśnie dzieje. Wpis do Dexu. Tadam! Finally! Finally go mam. Ale czemu go oznaczyłem jako Trade dwa? A, już wiem dlaczego. Ale miałem, dobra, miałem do, dobre zapędy. No ten to był lepszy. Czemu? Czemu nie zrobiłem tego ewolucji? Nazbiera się kolejne coiny. I na koniec oczywiście warto też wspomnieć o jednej ważnej rzeczy, a mianowicie kto chce mnie znajomych, a nie grał długo, to macie możliwość skorzystania z tego kodu. Ten kod daje, daje wam możliwość przy włączeniu gry, przy instalacji ponownej gry po trzech, tam czterech miesiącach, jeśli wracacie do gry, to zdobyć mnie od razu poprzez ten kod, po wpisaniu na sam początek, żeby mieć mnie od razu w poziomie, poziomie przyjaźni. Bo dzięki temu oczywiście będziemy mogli mieć szereg tych właśnie fajnych rzeczy, jakimi są tutaj referral nagrody, rewardy. Także korzystajcie z tego kodu, który wam pokazałem, bo warto. A z mojej strony to ma tyle. Dziękuję za uwagę i trzymajcie się. Heja!